Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Elvis, a dziś pokażę Wam, jak naprawić mikrofon, jeżeli chodzi o grę Counter-Strike Global Offensive. Więc sprawa wygląda następująco. Otwieramy sobie panel sterowania. Oczywiście mowa jest tutaj o Windowsie 10. To jest bardzo ważne, że o Windows 10 chodzi. Dobra. Otwieramy sprzęt i dźwięk. Otwieramy tutaj w zakładce dźwięk zarządzaj ustawieniami audio. Następnie przechodzimy do nagrywanie i tutaj szukamy sobie naszego aktywnego mikrofonu. Oczywiście problem dotyczy tego, że w Counter-Strike Global Offensive na przykład brzmicie jak robot i tego typu rzeczy się tam właśnie niefajne dzieją, albo mówią wam wasi teammateci, że you have broken mic, man, więc trzeba coś z tym zrobić. Dobrze, w tym właściwości mikrofon przechodzimy do zaawansowane i słuchajcie, tutaj macie próbkowanie po prostu różnego rodzaju. To, na które jest poprawnie ustawione w moim przypadku, jest 16-bitowe 44 100 Hz, jakość CD. Ja bym sugerował ustawić w ten sposób. Jeżeli będzie to działać, to potem możecie się bawić i przestawiać sobie na wyższą, jeżeli chcecie mieć trochę wyższą jakość dźwięku. Więc przestawcie sobie z wyższego, bo podejrzewam, że macie na 100 ileś tam, czy jakoś tego typu za dużo po prostu. Więc sugeruję po prostu zrobić mniejsze. I wiecie co, to by było w zasadzie wszystko. Jeżeli mogłem Wam jakoś pomóc i ten poradnik poprawił jakość Waszego mikrofonu, to bardzo Was proszę, zostawcie łapkę do góry i suba. Dzięki Wam za dzisiaj. Na razie, do zobaczenia.